Siema, dzisiaj lecimy na Life Balance Congress do Warszawy. Ja już spakowany, za chwilkę lecę na pociąg. No i już po śniadanku, także widzimy się w Warszawie. Dobra, jesteśmy już po kilku godzinach szkoleń. Jestem tu z dobrą ekipą.
Cześć.
<laughs> Czarka już znacie, a...
Bądź w swoim aparacie. Proszę?
<laughs> Było naprawdę wyśmienicie. Teraz planujemy uderzyć na warsztaty takiej medytacji, wyciszania, żeby troszkę oczyścić swój umysł, bo jednak sporo się działo, sporo pracy nas naprawdę tak czekało.
Medytację.
I no dzisiaj jest ten dzień, który tak naprawdę powinniśmy zrelaksować i wszystkie myśli, które mamy w głowie, poukładać i to, co niepotrzebne, oczyścić.
Tak sobie poukładać, tak żeby z tych emocji po prostu...
Tutaj nasi zieloni ludkowie dostali fajną propozycję. Na pewno będzie fajny vlog u nich, to wbijajcie. Kręcą 3 dni, także no, na pewno będzie bardziej obszerny niż mój.
Niesamowite, jak ci ludzie działają na ciebie, nie? Jakby ja jestem tutaj, wiecie, nowy zupełnie, nie?
No.
I to już czuję, jak to mam jeden krok, kurde, w tą zmianę i
Ja się ogólnie bardzo jaram tym, że udało nam się Czarka sprowadzić w taką fajną drogę. W drogę, w którą będziemy tak naprawdę cisnąć razem. Super. Cieszę się, że poznaliśmy się i będziemy cisnąć razem.
jest dzisiaj ostatni dzień. I chciałem powiedzieć po prostu, że jeśli jesteś osobą, która tego słucha i masz jakieś takie zwątpienie zewnętrzne od ludzi, którzy nie chcą cię wspierać w rozwoju i jesteś na takim trochę jednym krokiem w przód, żeby w to wejść, później nie, jakby masz zwątpienie w siebie, to zrób to, pójdź w to, bo to jest zupełnie inny świat, jesteś na po prostu innym poziomie, jak pójdziesz po prostu na takie szkolenie, jak poznasz ludzi, to jest zupełnie inny świat i jeżeli jesteś w takim miejscu, że ludzie z zewnątrz po prostu w ciebie wątpią, mówią nie, nie, to jakieś oszustwo czy coś w tym stylu, nie. Jakby pójdź to, bo to jest zupełnie, zupełnie, <laughs> zupełnie inny świat. <laughs>
To jest ten inny świat. <laughs> Każdy gdzieś tam na ciebie zerka, każdy gdzieś tam ogląda się, ale to jest fajne. Dzięki temu się budujesz i serio, dzięki temu można zwiększyć swoją pewność siebie i zwiększyć takie pozytywne wibracje. Fajnie. <laughs>
A tutaj poznaliśmy właśnie kolegę. <laughs> Dzień dobry.
Tak. Ja wiesz, ja generalnie zajmuję się wystąpieniami publicznymi i chciałem wam pogratulować, że macie odwagę chodzić i nagrywać to.
Tak. Tak.
No.
<laughs>
Jakieś wskazówki może dotyczące właśnie wystąpień publicznych.
Co jest najważniejsze? Znaczy wiesz co, ja generalnie najważniejsze jest to, żebyś patrzył w obiektyw, bo to jest bardzo też ważne, żebyście nie uciekali z wzrokiem, bo ludzie chcą słuchać.
Tak.
Pamiętajcie o tym, że szkło zawsze zabiera gdzieś z 50% energii, więc trzeba dać więcej energii, bo szkło zabiera. Czyli jak ja teraz na przykład z tą rozmową mam taką energię, ale ty oglądając to, co my teraz robimy, będzie dużo mniej energetyczne, bo jednak szkło troszeczkę zabiera, tak?
Tak, zgadza się.
Co jest jeszcze bardzo ważne? Pamiętaj o tym, żeby mówić bardzo prostym językiem, żeby nie przegadywać, tylko używać bardzo prostych rzeczy i być naturalnym.
I sformułowań.
Bądźcie naturalni, naprawdę, nawet jeżeli popełnisz błąd, to jest wszystko jest okej, nie? No.
No i super, dziękujemy bardzo. Fajnie poznawać takie osoby.
Proszę.
Mhm.
Więc róbcie to, bo nawet jak ci nie będzie wychodziło i tak dalej, rób to, rób to, rób to, rób to, bo aż, wiesz, trzeba zacząć jakoś, żeby zdobyła się jakość, tak?
Aż w końcu się uda.
Więc po prostu róbcie to, nie?
Dobra.
Wow, mega, super, dziękujemy za wskazówki.
Na pewno będziemy.
Trzymajcie się.
Super, dziękujemy. No i tak jak widzicie, prawo przyciągania.
Sięgania.
Minutę wcześniej mówiliśmy o tym, że <laughs> możemy tego nie ciąć nawet i zobaczycie to, że minutę wcześniej mówiliśmy o ludziach, którzy tak naprawdę dają wam możliwości, których poznajecie.
Wszystko jest nagrane, wszystko jest na wideo jakby.
To jest naprawdę nieprawdopodobne. I minutę później przed Czarkiem szedł pan, który się na niego patrzył, po prostu udawał, że robi zdjęcia, ale chciał go w ten sposób sprowokować, żeby Czarek gdzieś tam się rozproszył, ale widzę, że bardzo dobrze mu poszło. No i nawiązaliśmy fajny kontakt, także mega się cieszę i jaram tym tematem. Pan jest twórcą tego urządzenia, czy?
Tak, ja wszystko zrobiłem.
Wow.
Ja jestem twórcą tego zamieszania.
Wow. Miałem okazję przetestować i to, jak uświadamia nam to, że stając przed sceną, jak bardzo stresujemy się, jak bardzo spoglądamy w miejsca, w które tak naprawdę nie ma ludzi, to jest nieprawdopodobne. Dlatego chciałbym też złożyć ogromne rekomendacje w stosunku do Dawida. Możecie pozyskać fajną wiedzę. Ja poznałem tego wartościowego człowieka dzisiaj i naprawdę myślę, że będę śledził przez...
I poznaliśmy się przypadkowo, bo akurat aktualnie nagrywałeś wideo, a mnie się to podoba, jak widzę, że młodzi ludzie są odważni, że próbują, bo wiecie, dzisiaj młodzi ludzie patrzą na siebie, a nie nagrywaj, głupio, co tam, co ci to da.
Bardzo przypadkowo. Tak. Tak.
Jestem dumny i przeszczęśliwy, kiedy widzę, że młodzi ludzie inwestują, poświęcają swój czas, trenują, ćwiczą, mówią do kamery. Wiadomo, że to nie zawsze wychodzi, ale nie będzie wychodziło, mnie też nie wychodziło i też dużo mi nie wychodzi, a ty to robisz i naprawdę cenię sobie takich ludzi, takie znajomości jak ty.
Bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Na pewno nie raz.
Wiecie, co mi się najbardziej podoba w takich wydarzeniach? To, że jesteśmy otoczeni wspaniałymi ludźmi, osobami, które mają miliony czy setki tysięcy na swoich kontach. Jedyną rzeczą, którą wystarczy zrobić, to po prostu podejść, zagadać i pociągnąć ich za język, jak to zrobili. Bardzo dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Jeżeli film się spodobał, to zachęcam cię do subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych materiałów. A tymczasem się z wami żegnam. Na razie, hej!